Punktów, prawda?
Ale to też, no, to też jest urok żużla. No i tak teraz wyjechał Tomasz Gollob i Michael Jepsen Jensen ze strony Stali Gorzów. No i jeśli teraz wygraliby 5-1, no to Gorzowianie byliby niemalże w siódmym niebie, choć cały czas do końca tej rywalizacji będzie jeszcze pozostawało bardzo, bardzo wiele.
A bieg numer 7.
Janusz Kołodziej i Kacper Gomólski ze strony Azotów Tauronu Tarnów, Gollob i Jensen, Stal Gorzów, taśma w górę, start dla niespodziewanie Kacpra Gomólskiego, tam zajęty blokowaniem Kołodzieja był Tomasz Gollob. Na tyle uczynił to skutecznie, że Janusz Kołodziej zamyka stawkę w tym wyścigu numer 7. No i teraz nam się tutaj wyraźnie, wyraźnie wszystko pozmieniało, bowiem Gomólski na czele, a defekt motocykla ma Tomasz Gollob. Pech drużyny gospodarzy, zdefektował motocykl Tomasza Golloba. Wydawało się, że Gollob z Jensenem pogonią za Kacprem Gomólskim, a teraz Michael Jepsen Jensen wykręcił piruet na szczycie pierwszego łuku trzeciego okrążenia. No i w nieoczekiwany sposób na podwójnym prowadzeniu z ogromną przewagą znajdują się zawodnicy Tarnowskich Jaskółek. Przed tym wyścigiem pomyślałem i wypowiedziałem to, że Gorzowianie mogą ten wyścig siódmy wygrać 5-1, a tymczasem najpierw zaskoczył Kacper Gomólski, później pech Tomasza Golloba, potem nieoczekiwany piruet Michaela Jepsena Jensena, no i Kołodziej, który jechał też te pierwsze metry tego pierwszego okrążenia w sposób bardziej podobny do nieupierzonego juniora debiutanta. Przywozi 2 punkty i Tarnowianie wygrywają ten wyścig numer 7 5-1 i prowadzą w meczu.
Tak, siódmy bieg, siódme niebo miało być dla Gorzowian. Zapowiadał się całkiem dobrze ten pierwszy łuk. Tutaj widzieliśmy ostrą walkę na łokcie Tomka Golloba z Januszem Kołodziejem. Zwycięsko w tej walce bokserskiej wyszedł Tomek Gollob, który jechał na drugiej pozycji, ale w tym biegu Gorzowianie mieli ogromnego pecha na pierwszym łuku. Najpierw na pierwszym łuku drugiego okrążenia Tomek Gollob zdefektował, później Jensen miał problemy z wjazdem w ten pierwszy łuk na wejściach. Tam chyba jest troszkę przyczepniej. Tutaj mocno wjechał wyprostowanym motocyklem, później złapał twardszy fragment toru, obróciło go, na szczęście się nie przewrócił, ale kolejne okrążenie również z dużymi problemami, wyjechał tuż pod bandą, więc Jensen jak na razie tego meczu nie może zaliczyć do udanych i nie może jakoś tak wejść w ten mecz w odpowiednim rytmie, jak tutaj wielokrotnie przecież, nie tylko tutaj w Gorzowie, przyzwyczajał swoich kibiców.